W sobotę o siedemnastej na parkiet hali Beposir przy ulicy Spychalskiego wybiegną zawodnicy Enea Basketu. Podopieczni Przemysława Szurka zmierzą się z drugą drużyną A M W Asseco Arki Gdynia.
Z początkiem sezonu bardzo mocny zespół, z wieloma zawodnikami, którzy na co dzień grali, grają w Ekstraklasie. Z takim zespołem spotkaliśmy się w pierwszej kolejce. Po ciężkim boju wygraliśmy. Teraz pewnie spotkamy się z dużo młodszą już drużyną, bo część zawodników z zaplecza Ekstraklasy poszło do klubów pierwszoligowych, tak, więc tak naprawdę nie wiemy, kto jutro przyjedzie.
Nieprzewidywalność przeciwnika to jedno, napięty terminarz własnych zawodników drugie.
My jesteśmy po bardzo trudnym okresie braku wspólnych treningów z powodu rozgrywek U dziewiętnaście, ale szczęśliwie zakończonych awansem do półfinału, także my też będziemy jutro nie tylko z przeciwnikiem walczyć, ale też ze swoim brakiem zgrania z tytułu braku treningu w ostatnim tygodniu.
Na tym etapie sezonu w zespołach nie brakuje kontuzji. Czy ten problem dotyczy również kadry Enea Basketu?
Urazów jest sporo, szczególnie u zawodników młodzieżowych, ale póki co seniorzy trzymają się dzielnie. Kuba Fischer wraca do nas już, mam nadzieję, na stałe teraz, także tak naprawdę jutro na meczu dowiemy się, jak będzie wyglądała sytuacja zdrowotna, ale jestem optymistą w tej kwestii.
Po końcowym gwizdku w meczu Enea Basketu kibice będą mogli przejść się do hali Aposir, gdzie o osiemnastej trzydzieści wystartuje spotkanie M K K Pyry Szkoły Gortata Poznań z Sokołem Międzychód. O dwudziestej trzydzieści z kolei w hali Politechniki Poznańskiej przy ulicy Piotrowo cztery T S Basket Poznań podejmie Sklep Polski M K K Gniezno. Starcia Enea Basketu i T S U Basket zobaczą Państwo na żywo w kanale Fanklub T V. Gorąco zachęcamy do wspólnego kibicowania.